Cześć, z tej strony MySeba zero zero siedem i jest ze mną Milicjant cztery.
Witam.
No i jak zwykle z nim nagrywam. Yy, I jest to takie coś, to jest mapka Escape'a i to jest Minecraft Edge, ale dwójka. Yy, nie pamiętam, kiedy to wyszło, ale wiem, że to jest fajny widok i się fajnie można zabić. Yy, Jezu.
Um,
No i tak spadniesz i ten, dobra, chodź.
super.
E, tu te dwie tabliczki rozwaliłem i mi się nie chce tego. E, mniejsza z tym. E, start, jak tu jest start, no to dobra. Zaraz idę. No idź już, idź już, idź już, jeszcze tylko muszę ten...
To komputerki. Co my tu mamy? Aha.
Co?
O, o! Skakanka.
Moment, sekunda. Lecę do ciebie. O Jezus, ała.
Fuck, skakanka tu jest, patrz. I komputerki.
W T F. W T F.
W T F właśnie.
Nie, W T F.
O!
W T...
Widziałeś to?
W T... Stunt jump. Ale, ale mi stunt jump. O Jezu.
Kurde, ta chmura przeszkadza. Chmura idź.
Boom, boom, bitch!
Jak to tam?
Co?
Iść.
Tylko żebym nie musiał ten, przez ciebie... Trzeba, tylko żebym nie musiał przez ciebie cenzurować tego filmu.
Ja tam przeze mnie. No już. O, chmura poszła.
Ale z nas downy, no.
Fuck.
Ha!
Nie da się tu gdzieś indziej wskoczyć.
Da się.
Wow!
Przed chwilą... Woohoo! Kurwa!
Ale chyba będziesz musiał cenzurować.
Uff. Jeszcze nie, bo jeszcze nie rage'uję.
Fucking shit!
Yeah, bitch! O Jezu!
Czekaj chwilę, muszę tam iść.
Gdzie mam teraz iść? Woohoo! Dobra, czekam na ciebie. Zjem sobie coś. I co? I co ja mam teraz zrobić, no?
Fuck! Wtedy za pierwszym razem.
Halo? Coś się dzieje? A, Herobrine! Fajny skin. LOL. Aż się boję. Trzeba...
Ha!
Trzeba... Trzeba wejść na jakiś serwer i kogoś nastraszyć, tylko zmienić się na Herobrine.
Na F C Polska już, na, już nastraszyłem gościa.
No.
Poczekaj. Ej, powiedział, tak, patrz. Było pisk napisał, nie?
A, no to czyli udawał. E, e, co?
Możliwe.
No. Nie. Nazywając się milicjant, to na pewno nikt się nie wystraszy. I co ja mam, co? Iść tu? <laughs> Ale miejsce do jedzenia. Dobra, chodź milicjant. W...
A to słychać komentarz?
Co my tu mamy? Wózki, ja?
Wow! Ej! To było z pistonów! On, no oni to, to się nagle oświeciło. Użyli pistonów. Dobra, jedź, ja cię popchnę, no. Wrum, wrum, wrum! A, to są te głupie wagoniki. No, jedź! Kurwa mać. Pojebaństwo.
Weź te pochodnie skądś skombinuj czerwoną. Ej!
Woohoo! Woo! Dobra, ja przeskoczyłem. Tylko nie waż się spadnąć.
Kurwa mać.
I znowu muszę cenzurować.
Wow!
Wow, cholewka. Jej!
Ej, tam gdzieś ogień było słychać.
Nie wiem, może tutaj? Ja nie wiem, kto pod...
Fuck, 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 fuck!
Ja nie wiem, kto podpalił. Ktoś podpalił.
A czekaj, co tu jest? Ej, tutaj też! Uhu!
Hojo.
Ja nie wiem, kto podpalił.
A, ja nie wiem, kto spadł. Ktoś spadł. A, ja spadłem.
Ale ja nie wiem, kto spadł. Ale ktoś spadł. Jezu, ktoś musiał spaść.
Ci...
Jezus, kaj tu się idzie.
Cicho, Chimer...
Wow!
Chimer Jadwiga.
Ale fajne na tuń! Parek to epicko wygląda.
Utop się. To jest mob grinder.
Jasne.
Nie no, coś ty.
No chyba raczej nie.
No chyba raczej nie.
Lagi! Ej!
No.
Minecraft mi się z...
Crashował.
skraszował.
Ta, zdarza się. Dobra, czekam tu na ciebie.
Mm. Masz te moce do teleportowania?
No, gdzie jest prawy? Tu jest prawy? Gdzie jest prawa strona? Eee, tu jest.
Już płynę.
I co? I co się stanie? Coś mnie zabije? A! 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 Giń!
Ej, to dźwignia działa? What the fuck?
No i się dach zawalił. No i coś ty narobił najlepszego.
Ała.
Dlatego nie lubię dźwigni, bo zazwyczaj jak jakąś dźwignę, dźwignię pociągnę, to zawsze się coś...
Ała! Jak chciałem skoczyć, to by laga miał.
A ja chciałem tutaj wskoczyć do ognia. Gdzie ty?
Skacz, proszę cię bardzo.
Dobra, dzięki. Dobra, doskoczyłem. Woohoo! Utknąłem! Uff, ja pierdykam.
Ale to było łatwe.
No jakbyś spadł, to bym się jarał. I to jeszcze bym to miał na filmie. Ale by było obciach. Cholerny deszcz.
O, patrz, co tu jest.
Ja...
Czekaj, pomyślmy.
Co się może stać? A! Ja, ale to było epickie. Nie wiem, jak to zrobili, ale to było epickie. Ja, ja tam nie idę. Tam grzmi.
Ja wiesz co, wpisz. Wpisz, żeby nie było burzy.
Ale na serwerze to chyba nie działa ta komenda. Ta komenda weather. No, muszę to cenzurować.
Fuck it. A!
Die, motherfucker.
Gdzie ty jesteś?
No właśnie, sam się zastanawiam.
Idę.
Jestem na jakimś billboardzie, dobra. Muszę tu czas kolei na hardcora! Ach. Ja idę, czekaj Marcin, jak wejdę do jakiegoś pomieszczenia, to się zatrzymam, bo nie będę moknął cały czas. O. Jasno.
Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Ja przechodzę dalej.
A, tu jesteś. BOOM!
Ej, ej, ej.
BOOM! O ty chamie, o, nie masz teraz przesrania. Czekaj, tylko cię dorwę. O ty, kurde.
Ej, teraz lepiej pomyśl, gdzie tu? Stop. Tak.
A masz, złapię cię. Jestem lepszy normalnie. O ty śmieciu. To psie gnido.
No właśnie, to psie gnido. Uhu! Ej, patrz, gdzie ja jestem. Jadę.
Dorwę cię. Za wszelką cenę.
Crafting box.
Gdzie?
Tam na dole.
Uhu! O, błąd Minecraft Edge chyba. Giń!
Mam tego nie otwierać?
Zdychaj, śmieciu. Mówiłem!
Ale ja mam lepszy punkt.
Mówiłem, ze mną nie wygrasz. Jestem lepszy niż Jam- wygląd... Jestem Creeper Bond. O.
Ej, ty Creeper Bond, poczekaj tam, ja ci coś fajnego pokażę.
Ta jasne, zabijesz mnie.
Nie, patrz. Patrz się. Wejdź na czerwoną wełnę i się popatrz.
Gdzie to jest? Cholera, znowu tam. Dobra, to czekaj. No.
Kurwa!
No chciałabyś. Uciekać! Rozdupcyś mu drabinkę.
Ciebie je. Bo zcheatuję.
To se cheatuj. Dobra, ale bez jaj. Chodź. Dobra, może przestaniemy się bić i zaczniemy przechodzić mapę normalnie. Teraz, teraz włączaj windę. Kurde, sznur się urwał, ratuj! Ej, co tu teraz? Stój! O... Co ty narobiłeś?
Ej no wpisz dzień, bo tu się za chwilę potworki będą spawnować na tym.
Ja się zmywam. Muszę, mam to cenzurować, nie chcę. O!
Ej, uwaga! A, widzisz, dzięki mnie?
Dzięki ciebie eksplodowało. Aha, no. Ej, ale fajnie to było z tym piaskiem. Ja, ja, nie, ja nie wiem, jak oni to robią. No, co to jest?
Ej, jak ty tam potem się...
Coś ty narobił? O, nie, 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 nie. Tak.
Tam tak, żeśmy mieli iść.
Mamusia powiedziała, żebyś lawy nie zalewał. Co tu robi piasek?
Miało tak być.
Wiem. Co tu robi piasek?
Ten piasek też się...
Wow! Wow! Ale to jest epic.
Epic fail.
Z twojej strony, jak zwykle.
Kurwa.
No, muszę to cenzurować!
Ej no, jak tyś weszedł na te bloki z wełny?
Po ludzku. Bo jestem geniuszem zła. O, się durny kurczaku! Kurczaki mnie chcą zgwałcić, no. Power switch.
Ej, powiedz mi jedno.
No. <laughs> Fajne! Naprawdę fajny mechanizm. Muszę tylko tam wejść za kulisami i sprawdzić. Jeszcze cię tu nie ma. No tam po ludzku wlazłem, no po tej wodzie się wspiąłem.
O nie!
No tam ta woda, gdzie to wylałeś. Gdzie to się wylało, to po tej wodzie się wspiąłem na tą wełnę, no i przeszłem, no i tu zeskoczyłem.
Ale gdzieś ty wskoczył, powiedz mi jedno.
No tam, gdzie rozlałeś tą wodę, no.
Z tej góry co leciała tam...
No, no to tam zalałeś lawę, no musisz tam przejść po tej lawie, no.
W tą lawę mam wskoczyć.
No, tam już jest woda i nie ma lawy. I tam jest, na wprost jest przejście.
No nie wiem. Weź.
Dobra, ja muszę ściąć nagrywanie, niech będzie tak.